Y, Także verbleibende Gegenstände.
Ło, trafiłeś kogoś!
O nie!
Siemano, słuchajcie, już pojutrze będzie zupełnie nowy karnet zadymiarski w Brawl Stars. No i właśnie z tej okazji chciałem dwóm osobom sprezentować go totalnie za darmo. To znaczy, że dla dwóch osób mam przygotowane doładowania do Brawl Stars, żeby mogły sobie doładować po sto siedemdziesiąt gemów i właśnie taki karnet kupić. Więc jeśli właśnie ty chciałbyś albo chciałabyś dostać to doładowanie na karnet zadymiarski totalnie za darmo, to wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole, żeby był szary. Jak już jest szary, to już naprawdę jest super. No i po trzecie musisz napisać jakikolwiek komentarz na temat filmu, tylko nie biorę udziału, bo to jest uznawane za spam. A, no i koniecznie sprawdźcie, czy na pewno macie wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars przed zakupem nowego karnetu. To jest naprawdę mega ważne i mega, mega mnie tym wspieracie, także dziękuję każdemu, kto używa mojego kodu w sklepie, a teraz już lecimy dalej z odcinkiem. Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. No i słuchajcie, czy zauważyliście już coś dziwnego? Jeżeli nie, to spójrzcie tutaj w lewy górny róg za mną, co tutaj jest. No jak widzicie, tutaj nie ma ani Dajcie mi chrupkę, ani Legenda Damian, bo to, co tutaj widzicie, to jest właśnie nagranie z konta Jacoba. Cześć, Jacob.
Cześć, cześć.
Generalnie, słuchajcie, Jacob jest moim widzem i jest też w, w klubie Pingwinki Damiana. Mógłbyś pokazać klub na szybko, wariacie?
Mhm, tak, tak.
Dobra, no właśnie on też jest tutaj właśnie w klubie Pingwinki Damiana, jak widzicie. I słuchajcie, co on zrobił? Co on zrobił? Dobra, teraz musisz, stary, pokazać karnet. Patrzcie na karnet.
Mhm. Proszę.
Patrzcie na ten karnet. Słuchajcie. Cały karnet uzbierał. Chłop uzbierał cały karnet i zapytał się, czy bym nie chciał go otworzyć. No i teoretycznie no nie można robić takich rzeczy, ale słuchajcie, jest coś takiego jak udostępnianie ekranu na Discordzie. No i właśnie uznaliśmy, właśnie się dogadaliśmy tak z Jacobem, że zrobimy to w taki sposób, że on tutaj będzie to wszystko otwierał, a ja będę to razem z nim komentował i zobaczymy, co mu wypadnie z tego karnetu.
Zgadza się.
Dobra, i słuchajcie, patrzcie to. Patrzcie, co on tu zrobił. Słuchajcie, tyle leveli nazbierać i niczego nie otworzyć, to trzeba być naprawdę jakimś przekotem. I słuchajcie, Jacob, co myślisz o tym, żeby zrobić coś takiego w następnym sezonie? Jeżeli dobiją pod tym filmem trzydzieści tysięcy łapek. Co o tym myślisz? Dałbyś radę?
Mhm, oczywiście.
No ej, ja uważam, że Jacob jest naprawdę totalnym kocurem, że on dał coś tak, dał radę zrobić coś takiego. W sensie ja sam wiem, jak robiłem wtedy tą aleję pucharów całą i musiałem uzbierać to czternaście, czternaście i pół tysiąca, to też naprawdę no trzeba było pokazać swoją wstrzemięźliwość, a tutaj niczego nie otworzyłeś totalnie. No i słuchaj, ja już mam dla ciebie tutaj kartę Google Play. Czekaj, ona jest tam, ona jest tam, tam Spike ją pilnuje. pięć dyszek dla ciebie i już ci tutaj wysyłam kod, wariacie, i szybko doładowuj pięć dyszek i kupujemy karnet i odblokowujemy go za chwilę całego.
Dzięki.
A few moments later.
Dobra, masz już te gemiki, wariacie?
Tak, tak, są.
Są gemiki, dobra, klasa. No to myślę, że już możesz śmiało kupować ten karnet, także nie ma co, możesz klikać. I no ten za sto siedemdziesiąt gemów, tak, tutaj ode mnie masz taki prezencik za to właśnie, co wszystko tutaj ogarnąłeś.
Pyk.
Fajnie to wygląda. <laughs> Naprawdę fajnie to wygląda.
No.
No i od czego byś chciał zacząć?
A myślę, żebym sobie chciał zacząć od tego może skina.
Od skina, no dobra, no to odbieraj go od razu. Skinek bardzo ładny, generalnie, bardzo fajny, spoko skin, moim zdaniem, w sensie ja tutaj się wypowiadam, bo ty jak uważasz? Też chyba spoko, nie?
No, tak, tak, myślę, że też jest ładny.
No wiesz, jak za darmo z karnetu, to też fajnie, zawsze się wszystko zgadza. Jak byś chciał to robić?
Mhm.
Bo wiesz co, mi się wydaje, że fajnie by było te megaboxy zostawić na później, to może jakoś szybko w miarę polećmy z małymi skrzynkami, jakby się tak szybko skipowało. Albo nie, ej, czekaj, bo kogo ci brakuje na koncie? Nie powiedzieliśmy, kogo ci brakuje?
Oj, y, brakuje mi Amber, brakuje mi mm, Barona, brakuje mi jeszcze Lu i Colette.
Dobra, no to Lu będziesz miał na pewno właśnie z karnetu, no i musimy ci trafić dzisiaj jakąś Amber albo Byrona sto procent, nie? sto procent Amber albo Byron musi dzisiaj wypaść. Dobra stary, to leć tutaj ze skrzyneczkami i będziemy sobie po prostu na przykład rozmawiać, jak będziesz je nawalał. Ło, dobra, widzę, że tutaj dużo punktów do Edgara trafiłeś. <laughs> Ej, czy ty masz teraz same punkty do Edgara?
No,
<laughs> Ej, ale potężnie te skrzynki lecą u ciebie.
no tak.
Dobra, może zwolni troszeczkę, troszeczkę zwolni, może nie aż tak szybko. <laughs> Ej, na razie same punkty do Edgara, wiesz co, ja skądś to znam. Skądś to znam, bo ostatnio na streamie też cały czas mi wypadały punkty do Edgara, ale ej, czekaj, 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 tą skrzynkę, poczekaj, zapauzuj.
No.
Słuchaj, ej, jak y, właśnie ja miałem na tym streamie cały czas punkty do Edgara, to wtedy trafiłem Amber, legendę. Wiesz co to oznacza, że ty dzisiaj też trafiasz legendę, nie?
U,
<laughs> Ej, jest świecący!
no. <chuckles>
Masz świecący, chłopie. Okej. No dobra, no to co? Dawaj, trzy, cztery, Robi, czy robimy jakiś trik? Zrobić ci jakiś trik? A ja mogę się do ciebie zakręcić, mogę ci wszystko zrobić, stary, żeby zaczarować tą skrzynkę, żeby ci wypadła jakaś dobra postać. Robimy jakiś trik, czy, czy po prostu tak o tą skrzynkę otwieramy?
Raz, dwa, trzy. <chuckles>
Dobra, raz, dwa, trzy, no to dawaj. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
No i tu masz gadżet do max. Szarżuję naprzód, zyskując w tym czasie odporność na wszelkie obrażenia.
Nieźle.
Fajnie, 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 fajnie. Ej, w ogóle, kojarzysz może ile w tym momencie mam subskrypcji na kanale?
Też tak myślę.
Tak mniej więcej.
No, gdzieś dziewięćset piętnaście tysięcy.
No, coś, coś w ten deseń w tym momencie, subskryp-, ze subs-, jeżeli chodzi o moje subskrypcje na kanale i naprawdę z każdym dniem coraz mniej, coraz mniej brakuje do miliona, także mordeczko, która nas teraz oglądasz, czy jesteś dziewczyną, czy chłopakiem, koniecznie zasubskrybuj ten kanał, wciśnij ten czerwony guziczek tam na dole, bo dobijamy ten milion, a na milion zrobię wam naprawdę taki opening gruby, że hu hu hu, no buty wszystkim spadną. Jak, <laughs> jak myślisz, co to będzie? <laughs>
No, będzie coś grubego na pewno.
No w Polsce jeszcze takiego openingu nie było. <laughs> Tak grubego za tyle gemów.
Damian jest koksem, także.
I dobra, to dawaj, lecimy dalej ze skrzynkami.
Mhm, dobra.
Okej. O, to może tego megaboxa otwórz, co? A, co tam, niech będzie megaboxik już.
Okej.
E, no i ty chyba potrzebujesz trójki, czy dwójki. Nie, dwójka ci wystarczy, jak masz tylko punkty do ten, więc dwójka to już będzie coś nowego.
Dwójka, dwójka.
No to let's go, dawaj, otwieraj. I to oznacza, że masz punkty do Edgara. Okej, czaję, <laughs> czaję, czaję, czaję. Dobra, tutaj jest kolejne skrzyneczki. Ty!
O kurczę.
Ej, jak ty chyba kozak jakiś. Jak ty kozak opener.
I kolejny gadżet trafiłeś. Dziki rój. O, ej, ale ten gadżet jest akurat y, mega dobry.
Nie, super. No właśnie, też tak widziałem, że dużo ludzi nim gra i jest strasznie popularny.
On jest, on jest strasznie dobry, strasznie, więc ej, mega dobrze, mega dobrze, że on ci wypadł.
Zresztą też się cieszę z tych gadżetów wszystkich, bo one i tak pomogą w każdej gierce takie.
No, łatwiej się wtedy gra, nie? Łatwiej się wtedy gra.
Mhm, tak.
Ej, ale taki cały karnet uzbierać, no to ja zazwyczaj, ja na, zazwyczaj na początku sezonu właśnie wydaję gdzieś z pięćset złotych na cały karnet, nie? I ty to zrobiłeś tak totalnie, totalnie przekozacko, zbierałeś to wszystko i w ogóle myślałem, że my tego nie będziemy mogli nagrać, ale tutaj przypomniało nam się, że przecież można udostępniać ekran, nie? <laughs> To jest coś świetnego, coś świetnego.
No tak.
Dobra. Widzę, że chyba wziąłeś patent, żeby otworzyć wszystkie skrzynki na dole najpierw. Okej, może być.
No tak.
O, już nawet megaboxa kliknąłeś. Dobra, ej, to może przed tym megaboxem, bo na razie megaboxy były słabe. Czekaj, poczekaj, nie otwieraj tego megaboxa. Ja tu ci zrobię trzy, trzy magiczne obroty, żeby ci coś wyczarować.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Czy ja popsułem mikrofon? Nie, nie popsułem mikrofonu, ale walnąłem w mikrofon. I niech to ci przyniesie szczęście. I dobrze mnie słychać? Nic się nie popsuło?
Wszystko słychać.
Dobra, no to możesz otwierać boksa.
O kurcze.
Stary, ja mówiłem. No to jest moja magia. Trzy magiczne obroty, trzy przedmioty.
O kurcze.
Dobra, klikaj, klikaj to. Punkty do tego Edgara.
Ja cię kręcę.
Punkty do tego Edgara, no dobra. I co? Czekaj, musimy obstawić, co tu może ci teraz wypaść. Na, po na początek pewnie jakiś gadżet, Star Power, ale później jakaś postać, no czemu nie?
Myślę, że gadżet.
Come on, dobra, dawaj.
No.
O, do Karla, okej.
Gadżet.
No to też jest taki, okej, gadżet, nie?
Fajnie.
Okej. No i teraz to jest ten moment. Dobra, ja nie patrzę, a ty klikaj, co? Gotowy?
No tak.
Trzy, cztery. Słyszę, słyszę, mam dźwięk ze streama, <laughs> więc słyszałem.
Aj.
Słyszałem, oj nie, najgorzej. No ale, no ale zawsze nowe przedmioty, nie? A jeszcze skrzynek, skrzynek jest naprawdę dużo, także leć, leć, leć z nimi, leć.
Spoko, spoko.
Naprawdę jest ich sporo tutaj do otworzenia. Wow, tutaj... Ej, ile tu będziesz miał gemów z tego karnetu całego? Trochę ci się ich uzbiera też, nie?
No myślę, że tak ze sto pięćdziesiąt będzie.
To fajnie, to... Ej, a w ogóle, czy... Czekaj, najważniejsza sprawa.
No.
Czy my nie zapomnieliśmy o czymś?
A no kurczę, przepraszam was wszystkich, ale zapomniałem wpisać przede wszystkim tego kodu magicznego Damian.
No tak, gościu. Ej, kupiliśmy karnet bez kodu. Słuchajcie, wy nie popełnicie takiego błędu. Sprawdźcie na pewno, czy w sklepie macie wpisany kod Damian, zanim coś kupicie, bo bardzo mi tym pomagacie i dzięki temu będę mógł robić w przyszłości właśnie jakieś fajne openingi dla was, będziecie mieli co oglądać. No i też będę mógł wam robić giveawaye na karty Google Play, tylko że no akurat ta, którą tutaj mam, to jest zużyta <laughs> już przez tutaj Kubę <laughs> dzisiaj. Yy, także co, Kuba, klikaj ten kod, klikaj, klikaj. Dobra, no i teraz już jest wsparcie dla Damiana, to mi się podoba.
Nie no, Damian.
<laughs>
Przepraszam cię bardzo serdecznie jeszcze za to.
Spoko, spoko, luźno. No wiem, że ty też masz kilka kont i na kilku kontach grasz naraz, nie? Więc spoko, no nie ma problemu.
Mhm.
Yy, także <laughs> widzę, że już lecisz. Uparłeś się bardzo na te skrzynki na dole. No dobra, niech będzie. Najpierw otwórzmy.
No.
Ty, już masz dwójkę.
<chuckles> Jest coś.
Ale wiesz co, z big boxów ostatnio nawet częściej wypadają te postacie, ale widzę, że tutaj, <laughs> no tobie niestety nie.
E, to tak.
No dobra, ale gadżety, nie? Kolekcjonujesz gadżety. O, i te punkty do Edgara też kolekcjonujesz, widzę, że potężnie.
Mhm.
Ej, jak myślisz, ile jeszcze skrzynek potrzebujesz, żeby ten Edgar ci się wymaksował?
Hmm, może kilkaset, może sto, może nie wiem.
No, zobaczymy, dobra.
Zobaczymy. Ale myślę, że już, że już później będą takie grubsze rzeczy lecieć.
Ej, mam propozycję, słuchaj. Teraz, przy tym megaboxie, zakrywamy sobie liczbę, ty i ja, nie? Ty sobie zakrywasz na ekranie, ja sobie na, na, zakrywam tu od ciebie na streamie.
Mhm.
No i dawaj, otwieraj, masz już zakryte?
Dobra. Mm, tak, zakryte.
No to dawaj, gotowy na trzy, cztery? trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Bum. I my, my nie wiemy, jaki jest przedmiot.
Mm. No tak.
<laughs> W sensie nie wiemy, ile jest pozostałych przedmiotów. Jeżeli to jest jedynka, to teraz wyskoczą punkty do Edgara i to będzie koniec. Także dobra, dawaj, klikaj. Są punkty do tego Edgara, nie?
I...
<laughs> Ale czy coś jeszcze będzie?
Mm.
Dobra, gotowy? Klikasz?
Tak.
O!
O kurcze!
Czyli była dwójka. Czyli była dwójka, okej. Gwiezdna moc, straszny żniwiarz. Mortis wysysa energię z pokonanego zadymiarza, uzyskując tysiąc osiemset punktów życia. No, fajne, fajne, fajne całkiem.
Także lecimy dalej.
Okej, otwieraj. Ty, już kolejną...
O jeny.
Co? O, ej, też super rzecz trafiłeś, super rzecz trafiłeś. Kolcik, gadżet, srebrna kula. To też jest mega mocny gadżet. Tu ty w ogóle tutaj...
Tak.
Ty, a na tym koncie to... Czekaj, bo tak, nie, no jak robiłeś tę misję, to musiałeś dużo grać na tym koncie. Ale bez tych najlepszych gadżetów sobie radziłeś, no fajnie. Potężnie, potężnie ci powiem.
No.
O, widzę tu kąsiki odbierane. Szybkie punkty też.
Co mam jeszcze?
O, co tutaj masz? Czy już, nie, już masz Edgara wymaksowanego? Ty, to może wiesz co, Od, odbierz to sobie, odbierz, ale może tego Edgara już sobie ulepsz, żeby do niego też trafić może od razu Star Powera, co?
O. No. Mm.
To może być dobry pomysł chyba, żebyś sobie od razu go ulepszył.
Dobra.
Bo ty masz już wszystkich tak, wszystkich masz poulepszanych. O, i tylko ten Edgar ci został.
Mam pomysł jeszcze. Mm. No to może monety byśmy sobie najpierw odebrali.
Monety. No dobra, to odbieraj monety śmiało. To, ale co, bo chcesz teraz odbierać te takie rzeczy, o, typu właśnie, <laughs> ha, odznaka do low nie możesz jej odebrać, musisz najpierw odebrać low.
Tak, tak.
Ale czy chcesz teraz odbierać low, czy nie chcesz teraz odbierać low? W sumie?
Może być.
No dobra, no to odbieraj. Boom! Masz kolejnego chromatycznego zadymiarza i też będziesz mógł go teraz ulepszać, nie? Ej, właśnie, to jest dobrze przekminione, bo teraz jak masz low, to z tych skrzynek będą ci wypadały punkty do low, nie? A tak to byś tylko monety trafiał.
Mm.
Także dobrze to przekminiłeś, dobrze to przekminiłeś.
Logiczne.
Bardzo dobrze to przekminiłeś. O, widzę, że te skrzynki jednak będą teraz pomijane, wszystkie inne rzeczy oprócz skrzynek. No spoko, no to też jest taktyka, nie? Żeby najpierw sobie te wszystkie, wszystkie takie rzeczy poodbierać i dopiero potem, potem ze, skrzy-, ze skrzynczorami lecieć. W ogóle powiedz mi, taka ciekawostka jakaś, musisz mi odpowiedzieć na parę pytań. Ile grasz już w Brawla?
Oj, w Brawla już około będą dwóch lat.
A od kiedy oglądasz na przykład mój kanał? Bo z tego, co mi się wydaje, to poznałeś mój kanał dzięki właśnie oglądaniu Smilexa, co? Byłeś pewnie widzem Smilexa, tak obstawiam. Przynajmniej jak widziałem twój kanał.
Tak.
W ogóle tutaj właśnie Jacob ma kanał na YouTubie, reprezentant Niemiec, tak się nazywa na YouTubie, jakby ktoś chciał sobie obadać.
Tak, tak, takie szoty tego typu.
Tu, tu, tu. W ogóle wam powiem, że był jeszcze pomysł, żebyśmy się spotkali w prawdziwym życiu na opening, ale uznaliśmy, że wiecie, no sytuacja na świecie e, i też trochę odległość do nas w sobie jest spora, nie? Bo <laughs> mieszkam, wychodzi na to, że mieszkamy tak pod, pod na drugich y, krańcach Polski, <laughs> więc troszeczkę no nie za ciekawie jednak. Ale ten Discord i udostępnianie naprawdę spoko idzie, mi się to na, na, naprawdę fajnie ogląda. <laughs> I, I widzę, że ty chyba na razie też jesteś zadowolony, ale na pewno będziesz bardziej zadowolony, jak ci wypadnie jakaś Amber.
No, pewno.
Ej, serio, mega, słuchajcie, mega, mega trzymam tutaj kciuki za jakąś Amber. No musi wypaść jakaś Amber tutaj dla Jacobika. Serio, Jacob. Trzymam mega, mega kciuki. Mega kciuki trzymam za ciebie. Dobra, dużo masz jeszcze tych? No już chyba ci się kończą, nie?
O, już.
I skina, ta ostatnie rzeczy. Dobra. W tym momencie już chyba odebrałeś wszystko.
I trzeba
A nie, bo jeszcze są te, jeszcze są pakiety odznak.
Trzeba pakiet, pakiet
Masz pakiety odznak, no masz jeszcze pakiet odznak. Bang, bang, bang. O, do Bibi.
Super.
No i, no i fajnie. Dobra. No to co, to, to może wróć na początek, stary.
O, tu jeszcze coś widać, że przegapiłem, także otwieramy to.
Ale tutaj, co jest? Ej, bo ty już masz tyle punktów do low, tak? Że tutaj ci wyskoczyła duża skrzynka? Chyba tak, nie? No to dobra, no to wiesz, to otwieraj.
A no tak. Mhm.
Czyli... O.
O!
<laughs> Ej, zamiast, zamiast jakichś punktów do low dostajesz gadżet.
<chuckles>
No myślę, że dobry deal. Myślę, że mega dobry deal.
No tak.
I nawet nie zdążyłem ci przeczytać, jaki to jest gadżet, już tak przeklikałeś, ale dobra. Ej, ty tu pominąłeś, widzę, dużo rzeczy, bo jeszcze te coinsy masz do odebrania. Chłopie, normalnie odebrasz, od, odbierasz.
No także otwieramy, otwieramy.
O. Ale dobrze, lecimy ostro z openingiem. W ogóle w tym momencie patrzę na nagrania, to mam już osiemnaście minut nagrania. O, a tutaj kolejny pimpak jest otworzony, widzę. Dynamike, Nani, Jessie. Spoko. W ogóle jestem straszną gadułą, jak widzisz na moich odcinkach, więc <laughs> sorry, że tak mało ci daję dojść do słowa, ale chyba ci to nie przeszkadza, czy ci przeszkadza i mam teraz już nic nie mówić.
Super.
Mogę nic nie mówić, jak coś.
Nie, nie no.
<laughs>
Ja w sumie to lubię takie gadatli- gadatliwe osoby, więc nie przeszkadza mi to.
A powiem ci, że na przykład jak ja przebywam ze znajomymi czy coś, to zazwyczaj jestem właśnie taki cichy, ale po prostu jak zaczynam nagrywać filmy, to wchodzi we mnie jakiś taki duch i rozgaduję się totalnie. I w ogóle też lubię z widzami gadać. Dobra, bo tak chyba się patrzysz na tego megaboxa, no to otwieraj go, nie musisz tu czekać na moje pozwolenie żadne, spokojnie.
Dobra.
Eee, chyba że chcesz, żebym ci zrobił jakiegoś fajnego trika.
No to może te obroty gdzieś tam były.
<laughs> Zrobić ci? Znowu? Znowu? A może ci zrobię bottle flipa, stary.
Tak.
Zrobię ci bottle flipa i, że, i jeżeli wyjdzie, to normalnie jest legenda.
Dobra.
Tylko nie będzie widać tego bottle flipa. Bum.
Nie wyszedł. Nie wyszedł.
Ajajaj.
<laughs> Ale to nic. Szybki obrót i dawaj, i otwieraj. Już możesz otwierać, a ja znowu popsułem mikrofon.
No.
Masz coś? Bo mi mikrofon zasłania.
No, niestety.
Nie, nie masz nic, nic nie masz, nic nie masz, nic nie masz. Okej, rozumiem, rozumiem. No dobra, ale co no. No nie w każdej skrzynce może coś wypadać, nie? Nie w każdej skrzynce może coś wypadać.
Mhm.
Czasem jest jak jest, że wypadają tylko
Dobra, także myślę, że możemy najpierw odebrać takie śmieszniejsze rzeczy od megaboxów, czyli typ big boxów, takich małych skrzynek, także
typu duże skrzynki. A ja ci powiem, że ostatnio właśnie te duże skrzynki właśnie są jakieś szczęśliwsze. Ale spoko, rozumiem. No, megaboxy, żebyśmy zostawili na koniec, to też jest fajna opcja, zawsze. Ale te coinsy.
sam nawet zauważyłem, że tak samo sam zauważyłem to, że więcej rzeczy wypada z megaboxów, ale widać, u ciebie też z big boxów wypada, ale więc mamy różne trochę.
No. Bo tak naprawdę nie wiem, jak, nie wiem, nie pamiętam jaki jest przelicznik. O, trafiłeś coś.
O, jest.
O, udało ci się, fajnie, dobra, czy to będzie... Serio, znowu żeś gadżet trafił? O chłopie, sporo masz chyba tych gadżetów do odblokowania faktycznie. Ale no dobra, no teraz już jest albo coś nowego, albo nic, nie? Więc no musi się udać w końcu. Musi się udać. No ja tutaj nie dopuszczam do siebie myśli, że nic ci, żaden zadymiarz nie wypadnie ci z tego karnetu. Amber to jest must have, naprawdę.
No.
Amber to jest must have. Ile tu jest megaboxów?
O, jeny.
Karla trafiłeś. Karl, gwiezdna moc, mocny zrzut.
Gwiezdna moc.
No, wcześniej miałeś Star Power, do, znaczy Jezu, gadżet do Karla, a teraz masz Star Power. No i w sumie już komplecik jest zrobiony, nie? <laughs>
No tak, tak, komplecik. Także lecimy z następnymi rzeczami i przygotowujemy się na najlepsze powoli.
Powiem ci, że masz potencjał na youtubera. <laughs> No spokojnie. Także rozwijaj sobie kanał, rozwijaj. Może kiedy kiedyś tam będziesz właśnie jakieś, nie wiem, nawet po niemiecku może filmy nagrywał, nie?
No, trzeba.
<laughs> Czemu nie?
<laughs> O, jest.
O, widzę, że tutaj już bez zatrzymywania się była jedynka, mogliśmy się nad nią, wiesz, tak chwilę zawsze zastanowić, pokontemplować sobie, czy, czy coś tu wypadnie, czy nie, ale to spoko, no. Trzeba szybciej te małe skrzynki otwierać, trzeba, trzeba faktycznie.
Mhm. Tak.
Trzeba taką manię, muszę się pozbyć takiej manii przedłużania. Trochę się tego, trochę to tak po prostu się trochę to łapie, jak się jest youtuberem, wiecie, tak naprawdę. O, a mam w ogóle teraz pytanie do każdego z widzów, którzy nas oglądają. Słuchajcie, jakiego zadymiarza ostatnio udało wam się odblokować? Bo mi właśnie ostatniego zadymiarza, jakiego udało się odblokować, to była Amber. A tobie?
Mi prawdopodobnie Nani, więc to już było chyba dawno.
No to musisz to zmienić. Musisz to zmienić, ewidentnie. I to musi być ten opening.
To musi, tak, bo już strasznie dawno, strasznie dawno już naprawdę odebrałem ostatniego zadymiarza.
Ha- halo. Ej, to... Totalnie mi się smutno na to patrzy, jak ty jedziesz, przesuwasz. O nie, czy ci się skończyły już wszystkie te? Skończyły ci się. Ej, a chcesz policzyć, ile ci zostało megaboxów?
Prawdopodobnie tak. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć,
Piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewięć, dziesięć.
jedenaście.
jedenaście. I to chyba wszystkie, co? To będą, no, jedenaście megaboxów, słuchaj, jedenaście megaboxów.
To tyle. Zadymiarzy jeszcze do odblokowania.
No, a jeszcze trzech zadymiarzy do odblokowania, nie? No to jest, to jest tragedia. Weź poczekaj, a możesz pokazać mi, jakie masz procenty? Pokaż mi, jakie masz procenty, słuchaj, szans.
Mm, dobra.
Mega, mega jestem ciekawy. O, wspierasz Damian, jak fajnie.
Jasne.
<laughs> Teraz, teraz dobrze, że wspierasz. Legendarny zadymiarz zero jeden dwa pięć sześć masz, tak? zero dwa sześć jeden dwa na mitycznego.
Mm.
No to wiesz co, ja miałem chyba nawet mniejsze ostatnio i mi te punkty do Edgara wypadały i, i jak trafiłem e, właśnie tą Amber. Więc serio, słuchaj, traf coś. Musisz coś trafić. Stary, bierz moją energię, bierz moją energię, ja nie patrzę i po prostu traf coś sobie. Trafiłeś coś czy nie?
A.
Udało się?
Niestety.
Okej.
Nie.
No dobra, rozumiem. No to co, no to kolejny megabox. Ty, a może byś nosem otworzył? Co myślisz o tym?
Okej, dobra.
No dobra, no to dawaj.
Tak, trzy, cztery.
Cztery. Nosem też nie? Ej, bo wiesz co, bo jest jeszcze taki jeden fajny patent.
No.
Słuchaj, może byś język zmienił na chwilę. Dasz radę to zrobić? Wiesz, gdzie się zmienia język? No, jak już wszedłeś w ustawienia, to tutaj możesz teraz... O, tu masz na dole język, na dole tam, tam na dole masz polski język napisany. O dobra, widzę, że znalazłeś. Yy, git.
Mhm.
No i tu musisz teraz sobie wybrać jakiś język.
No to może sobie weźmy ten w prawym górnym rogu, czyli niemiecki.
O, twój język będziesz miał, w sensie twój język. No oczywiście po prostu yy, z tego co pamiętam, to mówiłeś, że chcesz mieszkać w Niemczech, tak? W przyszłości. O, mit Server verbinden.
Tak, tak.
Potężnie.
No i także zostały nam te najlepsze rzeczy, które mówiłem wcześniej. Także
Ej, ale się zdziwiłem, że Megabox nazywa się Megabox. Myślałem, że będzie miał jakąś inną śmieszną <laughs> nazwę. Tipe, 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 tipe. Tipe to znaczy kliknij?
chyba tak.
Albo stuknij, stuknij, bo po polsku jest stuknij, stuknij, nie?
No.
O, widzę, że po, po stuknięciu nic nie wpadło.
Aj.
Ech, no to słuchaj stary, wiesz co, no nie wiem jeszcze jaki mogę ci sposób sprzedać. Pamiętam, że Łokieto kiedyś mi dało zadymiarza, to może Łokieto, co?
Dobra.
No dobra, to dawaj Łokieto.
Także trzy, cztery.
Ej, słuchajcie, nie, naprawdę, każdy w tym momencie musi stawić łapeczkę dla tutaj Jacoba, żeby pod tym filmem z nim było naprawdę dużo wyświetleń i dużo osób też wpadło do niego na kanał, bo to jest przykre aż w tym momencie, że żaden zadymiarz nie wypadł. Naprawdę, ej. Serio, już tyle megaboxów otworzyłeś, wariacie. <laughs> Smutno mi się robi.
Hmm.
Ej, zaraz po prostu chyba otworzymy jakiegoś kolejnego megaboxa z kodem Damian i tyle. <laughs> Otwierasz już? No.
Jedziemy. Otwieramy, otwieramy.
O, trafiłeś jedynkę, ale to chyba nie ta jedynka, którą chciałeś.
Jest.
Niestety, no.
E, żetony. Także otwieram następnego i może w tym będzie coś.
O!
Jest coś!
Ho, ho, ho! Verblei Bengegans. Dobra, nie kaleczę tego.
Gegenstände.
<laughs> Może ty przeczytaj, bo yy, wiesz, to lepiej to zabrzmi jakoś, nie? Bo ja tutaj będę kaleczył.
Mhm. E, także verbleibende Gegenstände.
O, trafiłeś kogoś!
O nie!
Ale koletkę.
Colette!
Ale no, najgorzej.
Ojej.
Ej, ale zobacz, język pomógł. <laughs> Język pomógł trochę.
No tak, znacznie, znacznie.
Ej, ale no w sumie koletka, koletka jest spoko.
Nie no.
Spoko jest koletka, znaczy, no ja, jasne, no mo mogło być lepiej, nie? Mogła być legenda, mogłeś na przykład trafić yy, nawet tego Byrona, nie?
Hmm. Mam nadzieję, że dużo ludzi będę tym denerwować, ponieważ naprawdę dużo ludzi mnie też wkurza tą Colette i
A, no to, to chyba dobrze, no to chyba się cieszysz.
No, tak, tak, tak.
<laughs> A to po prostu ona cię tak strasznie denerwowała do tej pory, tak? No dobra.
No.
Dobra, to wiesz co, bo...
To jedziemy z następnym.
Poczekaj, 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 bo wiesz co, chciałem ci powiedzieć, że jak otworzyłeś poprzedniego Megaboxa, to ja tu się gdzieś patrzyłem totalnie w drugą stronę.
Także
I może to jest właśnie ten... Może o to chodziło też. Może o to chodziło, także ja już teraz się patrzę w drugą stronę, możesz otwierać śmiało, spoko. Masz coś?
O, jest coś.
<laughs> Ej, to jest to.
Jest jedynka, tyle że tą są.
Aha, ale... Ej, a to nie jest, to nie jest chyba ta jedynka, wiesz? To, to, aha, no bo tak, bo koletka.
No tak. Punkty.
No tak, koletka, punkty do koletki masz. No tak. O, o!
O, jest!
Dobrze, bardzo dobrze, że to zrobiłeś. Bardzo dobrze, że to zrobiłeś bez przedłużania, kolejny megabox. I jest dwójka. I czekaj, ile star powerów? Ej, musi, mogliśmy policzyć, ile masz star powerów do trafienia, nie? Dobra, widzę, że tradycyjnie punkty do koletki. I stary, ej, wiesz co, ja ci, ja ci będę nie patrzył.
Dobra, uwaga, uwaga.
Ja nie będę ci patrzył znowu specjalnie, żebyś trafił coś dobrego.
Dobra.
Dobra, gotowy?
Tak.
Klik, dobra, leć. Słyszałem, słyszałem na słuchawkach, że, że to był dźwięk właśnie Star Powera albo Gadżeta, w sumie nie wiem, czy bym poznał.
Jest Star Power.
Nie, jakbym pewnie usłyszał dwa obok siebie, to bym rozróżniał, ale no tak to nie. O, widzę, że ewidentnie tutaj przyspieszamy tempo.
Punkty niestety.
No, sadgę, no bywa, no bywa, bywa. Ty, czy ty już wszystko otworzyłeś? Serio? Już?
Chyba jeszcze coś było wcześniej, mi się wydaje.
A, no tak, dobra, tu masz Megaboxa jeszcze, właśnie, no, dobra, to...
Jest.
O!
Jest, jest nowa rzecz.
Okej, okej.
Jest nowa rzecz.
I chcesz iść sprawdzić zaraz, ile masz tych Star Powerów jeszcze do trafienia i tych? Przed następnymi megaboxami, czy, czy nie zastanawiamy się nad tym?
Oj.
Dobra, wiesz co?
Myślę, że jest trochę tych Star Powerów. Myślę, że idzie.
Stary, ja tu ci się kręcę. Raz, dwa, trzy. I masz, otwieraj. Gotowy? Trzy, cztery, boom, otwieraj.
Ry. Star Power.
Intensive Defensive. Ist Bipsi Homerun Balken. <laughs> W sumie będziemy kończyć odcinek, nie? Ale tu nie ma, że nie ma Amber.
Mm.
Że nie ma Amber. Dobra, wiesz co? Może ja się schowam w ogóle pod, pod biurko, chłopie. Otwieraj to sam.
Dobra.
<laughs> Otwieraj to sam. Ja jestem pod biurkiem.
Także lecimy.
Mnie nie ma.
Otwieramy.
Ile masz przedmiotów?
Jeden, tylko że to są punkty.
A. Okej, rozumiem. Dobra. To wracam.
Z tego co widzę, no to wiesz, dwóch nowych zadymiarzy, no zawsze coś. Zawsze coś. Możesz ich sobie też poulepszać, bo tego chyba pamiętam, że końców też miałeś sporo.
Tak. Dobra. Że poulepszam.
Dobra, no to sobie <laughs> to ulepszaj sobie śmiało, nie ma problemu. No i wiecie co, słuchajcie, drodzy widzowie, to by było na tyle. Przypominam, że trzydzieści tysięcy łapek pod tym filmem i robimy coś takiego następ-, no, właśnie w następnym sezonie, właśnie tutaj z Jacobem. Jacob to totalny kozak, podlinkuję w ogóle jego kanał w opisie, jakby ktoś chciał zobaczyć. No teraz wiedziałem, że chyba nie ma za dużo jakichś nowych filmów, ale może coś zaczniesz robić, nie wiem, może, czemu nie.
Mhm.
Także ja na pewno podlinkuję, bo, bo Jacob to po prostu kozak, no. No i w tym filmie ode mnie to by było na tyle. Przypominam wam o giveawayu z początku odcinka. Eee, zostawiać łapki, subskrybujcie kanał, lecimy po milion. I chcesz jeszcze, chcesz jeszcze coś, Jacob, powiedzieć na koniec?
No i co, chciałbym jeszcze przede wszystkim pozdrowić wszystkich e, widzów i wszystkich moich kolegów. I...
Też pozdrawiam, również pozdrawiam. A ja jeszcze na koniec kod w sklepie Damian, polecam. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Mhm.
Cześć!
Cześć.
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E e Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E e Eluwina, aha, Eluwina, aha.